Witamy serdecznie w drugim odcinku Naprawdqe dla redakcji Życia Stolicy. Mikołaj Jaok Janusz.
Kłaniam się. Czyli naprawdqe w życiu stolicy. Tak bardziej. Ja wiem, ja wiem, tylko no, to tak wiesz, gra wstępna, nie? Ziemowit Piast Kossakowski.
Witamy serdecznie i dziękujemy za bardzo pozytywne przyjęcie naszego pierwszego odcinka na kanale YouTube'owym Życia Stolicy.
Brawo, brawo. Gra wstrętna. E, widziałeś tą ten pod nami taką dziurę kopią, budują. Tam pokażemy ludziom jednej i drugiej strony.
Obwodnicę.
No i wielka muka dla mieszkańców Ursynowa, dlatego że do końca roku ma być przejezdna naziemna część południowej obwodnicy Warszawy, tej co tutaj budują.
Obwodnica Ursynowska.
I takie założenie było, to znaczy, że zdążą zbudować tę część, a jeszcze w momencie jak nie zdążą tunelu. I no oczywiście zaskoczenie w ratuszu, jakby się można było spodziewać. Wychodzi na to, że cały ten trafik ciężki, cały ten tranzyt będzie leciał na Ursynów tą częścią supernową, bo tam jak się jedzie z Poznania, to wiecie, dojeżdża się, dojeżdża i nagle autostrada się kończy, jest taka po prostu kreska, nie ma nic i można sobie zawrócić. I do tego momentu, że się autostrada kończy, autostrada się znowu zaczyna na Ursynowie, a ten kawałek pomiędzy to miał być tunel, ale jak to wymyślili czterdzieści lat temu, to myśleli, że to <laughs> pójdzie lepiej, nie?
Wszystkie drogi prowadzą do Ursynowa. No ale widzisz, myślał indyk o niedzieli
Jeszcze w ogóle nie powstała, a te, które wymyślono później, już są zbudowane. Ale jeżeli wy macie jakieś swoje takie absurdy, to my z chęcią je przyjmiemy. Na razie może na, na prywatne maile podamy, czyli tutaj widać jaokstudio małpa gmail kropka com albo ziemowit kossakowski małpa gmail kropka com i najlepiej, najmilej widziane właśnie fotki i filmiki wideo z takimi najbardziej żenującymi bądź absurdalnymi sytuacjami na waszych drogach, niekoniecznie w stolicy, niekoniecznie pod stolicą, ale raczej w Polsce.
w Polsce i na połaciach kraju.
Na połaciach?
No połacie.
No to fajnie brzmi, lubię słowo połacie.
No jak wiesz, jak mleko łaciate.
Jak tam twoje połacie?
Jak mleko łaciate. Moje połacie spoko.
Mleko połaciate.
Moje połacie jak najbardziej, jak najlepiej.
Człowiek. Akademia Filmowa i L G B T to akurat temat, który omówimy szerzej w naprawdqe, bo nie chcemy sprowadzić na życie stolicy demon etyzacji albo jakichś innych restrykcji. Ale musimy wspomnieć tutaj o L G B T, dlatego że teraz trzeba wspominać o L G B T. Jak najbardziej musi być element L G B T, jak wiecie teraz, więc niech będzie, że u nas naprawdqe ja będę elementem L G B T, czyli jednorożec, jednorożec tęczowy, dokładnie. Moja mama była czarna, mój tata był z Japonii, z takiego miasta jednorożowcowo-san. No w każdym razie jesteśmy legit, jesteśmy koszer, spełniamy wszystkie kryteria, wszystkie kryteria L G B T-owości i jesteśmy Jesteśmy potencjalnym zdobywcą Oscara jako naprawdqe.
Słuchajcie, Centralne Biuro Antykorupcyjne Centralnie, Centralne Biuro Antykorupcyjne rozpoczęło kontrolę w Urzędzie Miasta w sprawie niegospodarności i niedociągnięć w Czajce.
Centralnie. Właśnie. Ale nie dociągnij czajce, to znaczy chciałeś powiedzieć, że nie zostało dossane jakiś, jakaś, jakaś tam rura tam nie, no, nie dossła?
Z przyczajki, z przyczajki, jak się ktoś tam, wiesz, zaczaił pod czajkę i
Nie doszło? Bo tak ładnie, tutaj może pokażmy ludziom, którzy nie wiedzą, tak ładnie most nam postawili. Przyjechał pan minister Błaszczak i tak ładnie, ale takim trochę wschodnim stylu, bo tak skarcił, skarcił pana prezydenta Trzaskowskiego, tak wprost powiedział, że to jest jego wina i że musi za to zapłacić, ale tutaj państwo ratuje. I postawili nam bardzo ładny most pontonowy i na tym moście teraz będzie leżeć rura.
Rura.
A tutaj nagle C B A w czajce.
Ale nie...
Co się stało, młody? Dlaczego ich wysłałeś?
<laughs> Podpadli mi, po prostu mi podpadli.
No wiem, no, no.
Byłem ostatnio nad Wisłą na spacerze.
No to wygodny przeciwnik jest, daj spokój.
Byłem ostatnio nad Wisłą na spacerze z koleżanką i tak śmierdziało, ale tak śmierdziało tymi fekaliami.
Mm. Że nie wyrwałeś.
Nie, no że po prostu mi to, wiesz, uniemożliwiło stworzenie pozytywnej atmosfery celem nawiązania intymniejszej relacji damsko-męskiej, że tak to ujmę.
Mm? No tak. Są tacy, którzy to lubią, ale do takich nie należysz, tak?
Jak byłbyś na szkoleniu? Ja? Do jakich?
Jaki szkole? Na takich, co lubią taki zapach.
Nie, no nie jest.
No bo wiesz.
<laughs> Śmierdziele to nie, to nie moje klimaty, no.
Mm.
Ale do rzeczy, słuchajcie, kontrola w ratuszu dotyczy się oczywiście Czajki nadzorujących jej organów samorządowych.
Mm. Wiadomość z ostatniej chwili, nie żyje Gienek Loska. No to sekundę ciszy. Proszę.
A szanowałem, szanuję i pamiętam, jak w finale X-Factora naprzeciwko niego wystartował Michał Szpak i wtedy Gienek Loska dostał mój głos es em esem.
No. Heroinista, ale z gołębim sercem. Gej, ale z gołębim sercem. Znaczy transseksualista.
Ale wracając do tematu, C B A wkroczyło do Urzędu Miasta Stołecznego Warszawa sprawdzić dokumenty, jak zostali i jak byli wynagradzani urzędnicy, którzy odpowiadają za nadzór Czajki.
Mm. W Warszawie. Mhm. I byli wynagradzani, zgadnijcie. Odpowiedź A hojnie, odpowiedź B nie byli dobrze opłacani.
Słuchajcie, byli opłacani wyjątkowo sowicie, naprawdę suto, suto wędlin kłaść na chleb.
Suto.
I tak, y, pani prezes y, to otrzymała w samym dwa tysiące dziewiętnastym roku ponad trzysta tysięcy złotych.
Mm.
Jej zastępca bardzo podobną kwotę, tam było chyba dwieście dziewięćdziesiąt osiem tysięcy złotych.
Mm.
I trzeci do tego złotego trio, które zarządzało Czajką, otrzymał wynagrodzenie ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych, czyli prawie milion złotych rocznie płaciliśmy za trzy osoby, które nie potrafiły dopilnować, żeby fekalia nie wypływały z Czajki do Wisły. Milion złotych.
Ale ja co z czymś innym bym wiązał, bo zobacz, e, pamięt, słyszałeś o tym, o tym niszczeniu dokumentów, niszczeniu faktur.
Corruption. Tylko na życiu stolicy.
Tylko? No tak, bo to, to ponownie znaleźć.
Oczywiście, to jest news naszej redakcji.
To jest news Życia Stolicy, dokładnie, naszej redakcji. I y, tutaj pokażemy go na ekranie. I ja bym wszelkie takie nagłe wejścia C B A jednak wiązał z tym, że C B A się może zorientowało, że niektórzy te dokumenty, które obcią- mogą ich obciążać politycznie, również po prostu sobie niszczą. Otóż okazało się, że e, Ogłosił M P W I K, czyli Miejskie Przedsiębiorstwo Realizacji, tak, ogłosiło kilkadziesiąt godzin przed awarią Czajki przetarg na niszczenie dokumentów na potrzeby Miejskiego Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji i sześć dni roboczych na składanie ofert.
Aha, czyli rozumiem. Wodociągów i kanalizacji. Przed.
To nie wiem, czy to mi się zdaje, czy, czy to znaczy, że C B A zaczęło się wbijać wszędzie tam, gdzie podejrzewa, że niszczy się teraz dokumentu ze względu na to, że wpadło M P W I K.
No tutaj najważniejsza jest sekwencja zdarzeń, a sekwencja zdarzeń jest taka.
Hmm.
dwa tysiące dziewiętnasty sekwencja zdarzeń jest taka.
Sekwencja i konsekwencja. I konsekwencja zdarzeń.
dwa tysiące dziewiętnasty rok, pęka rura, ścieki, szambo i fekalia wybijają do Warszawy. Mija rok, zarząd M P W I K dostaje łącznie ponad milion złotych wynagrodzenia za rok dwa tysiące dziewiętnasty, w którym już wtedy pękła rura i wylały ścieki do Wisły. I mamy dwa tysiące dwudziesty rok i co?
Parura.
Sytuacja się powtarza, znowu awaria w Czajce, znowu ci sami ludzie na stanowiskach.
Mm.
I teraz ci ludzie, <laughs> którzy przytulili, ci ludzie, ci ludzie z platformy, no oczywiście, jak w Naruto.
Otwiera się czakra, może musz. Lewacy bardziej tak używają takich określeń. Nie pęka rura, tylko otwiera się czakra.
I ci ludzie, którzy otrzymali ponad milion złotych z naszych pieniędzy za nadzór nad Czajką,
Mm. A nigdy nie miałem miliona złotych, więc nie powiedziałbym, że ktoś chciał milion z moich pieniędzy.
za nadzór nad Czajką, kilka dni temu ogłosili przetarg dla firmy zewnętrznej na niszczenie wewnętrznych dokumentów dotyczących Czajki.
Mm.
I co zrobiło C B A?
Ale oni... No.
I C B A następnego dnia zjawiło się w siedzibie. Także wydaje mi się, że tutaj ta sekwencja zdarzeń jest, jest logiczna.
Wiesz, jak się ciężko pali, takie, wiesz, jak to jest w, w tych koszulkach, trzeba wyjmować wszystko z tych koszulek, układać. Jeżeli masz taki segregator, to ma trzysta czterysta stron, to naprawdę można wymagać firmy.
Do piekła!
Stopczyk. Co wy tam palicie?
Ja? Radomskie. Ale jak pan major woli, to Franz Makamele.
Czy uważasz, że działania C B A są jakkolwiek skuteczne w dzisiejszych czasach? To znaczy od razu wiadomo, że wszyscy z opozycji powiedzą, że C B A to jest narzędzie walki politycznej i czego by nie wykryło, jakiej korupcji by nie wykryło, to na pewno będzie powiedziane, że tak naprawdę to są po prostu represje polityczne i że Polska to jak Białoruś.
Nie, tu nie, nie zgodzę się. Uważam, że C B A jest bardzo potrzebną instytucją i wiesz.
Hmm? Nie, no ja mówię oczywiście, ale mówię jakby adwokat, adwokaty diavolo, no.
No dlatego podjąłem polemikę bezpośrednio z adwokatem diabła i, i jako mój głos non possumus.
A no, no to po, no, ja.
Nie no, słuchajcie, to nie jest przypadek, że C B A wchodzi głównie do przedstawicieli Platformy Obywatelskiej.
Mm.
Po prostu to jest banda złodziei.
Mm. Mm.
Jeden królik goni drugiego królika. Worek z kasą leży u Rafała Trzaskowskiego i wie, trzysta tysięcy dla ciebie za pilnowanie Czajki, trzysta tysięcy na cyrk z klaunami w Warszawie, kilkaset tysięcy na strefę relaksu i już wiesz, ziarnko do ziarnka, par excellence, ziarnko do ziarnka zbierze się miarka i tak się po prostu wyprowadza pieniądze z budżetu miejskiego.
Mm. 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 Pa, palera luxe, jak mu tak. Mm. Młody, ale to nie jest tak, że jakby C B A wchodzi wszędzie tam, o kim mówimy, bo zobacz, mówiliśmy o Bońku i weszli. Mówiliśmy o Czajce i weszli.
Może to my jakoś wysyłamy podświadomie C B.
Następ, następny program robimy o Schetynie, więc
No, to zrobimy coś o Schetynie, dokładnie. W każdym razie, czy uważasz, że to, co się dzieje w P Z P N-ie, tak trochę się wiąże z naszą rozmową? Czy coś się zmieni w tym P Z P N-ie w ogóle?
do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, do czasu, kiedy Zbigniew Boniek statutowo pełni funkcję prezesa, no to się nic nie zmieni.
Hmm.
A po dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku to ja będę trzymał kciuki, żeby dzisiaj Kręcina został prezesem P Z P N-u.
Był taki Kręcina, to jest nazwisko, które budzi zaufanie. On nie był jakiś...
No to jest ten najpopularniejszy działacz P Z P N, co wiesz.
Ten taki, taki mały, taki... Taki, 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 taki...
Tak, tak, tak. Ten, co kiedyś do niego Piotr Nisztor w jednym z wywiadów w telewizji Republika mówi: panie Zdzisławie, co pan tak teraz zwolnił? Już interesów pan nie robi w związku?
Mm.
A Kręcina mówi do niego: panie Piotrze, interesy to trzeba mieć z kim robić, tak?
Mm.
<laughs> Rozumiesz zawodnika wagi ciężkiej.
No tak, nie, nie przychodzą, nie przychodzą. Czy nie będzie już taki, taka trochę to będzie przeginka chyba, jak powiemy też, że jest sprawa, mm, że y, urzędnicy każą dzieciom myć ręce tymi płynami, dzieci mają skórę podrażnioną i w ogóle ja to wiem, bo mam dwójkę w szkole, y, ale nie możemy o tym mówić, bo nie możemy tylko tak na Trzaskiego, no ale z drugiej strony, no bo powiedzą, że jesteśmy stronniczy, ale z drugiej strony, jeżeli, pozdrowienia dla Włodka i Karola, czy to nas usprawiedliwia, że mówimy znowu o Trzaskowskim?
Lekko stronniczy.
W każdym razie płyn dezynfekcyjny szkodzi dzieciom. Czy go piją? Nie, nie piją go, tylko myją ręce.
Myją nim ręce, myją nim ręce.
A natomiast takie dziecko, jak umyje pięćdziesiąt razy ręce, to w ogóle nie ma bakterii. Co to jest za dziecko? Że tym bardziej, że jeżeli chodzi o takie różne, wiesz, preparaty dla niemowląt i takie rzeczy kojące obtarcia i różne tego typu uszkodzenia i zadrażnienia, no to mam przecież świetnego specjalistę, pana Rabieja w ratuszu, nie?
Nadgorliwość jest gorsza od faszyzmu. Najlepszy, najlepszy pan Rabiej. I to jeszcze z czasów W S I chyba nagrał yy, sprawności.
No, ale nie, mówię, że jest najlepszy w sprawach takich, wiesz, posypek, żeby nie szczypały.
No w sprawach yy, <laughs> gładkiego wjazdu do parkingu to na pewno najlepszy. <laughs>
Kiedyś mi powiedział ten redaktor naczelny jednego radia, że jestem głupi, bo salutuję lewą ręką, ale niech będzie.
Dziękujemy pięknie. To był drugi odcinek Naprawdqe w życiu stolicy. Zapraszamy na nasz kanał na YouTubie, gdzie będziecie mogli szerzej posłuchać, pooglądać, pokomentować, polajkować mnie i Jaoka. Jak i również zapraszam na wywiad, którego udzielił mi Mateusz Rojewski dla Życia Stolicy. Znajdziecie go na stronie głównej naszej redakcji. Pozdrawiamy serdecznie i do zobaczenia.
Życie stolicy mocniejsze niż cios w potylicy.
Życie. <laughs>